Praca naukowa i kontakt ze studentami sprawia mi ogromną satysfakcję. To nie tylko kształcenie naszej młodzieży. To również rozwijanie swoich umiejętności, które z pewnością wykorzystam. 16 lat doświadczenia w zarządzaniu, ale przede wszystkim okres pracy w samorządzie pozwolą na to, że razem zmienimy naszą gminę na lepsze. Stawiam na uczciwość i sprawdzone rozwiązania. Moja motywacja to praca dla ludzi. Wybierzmy przyszłość. Wartości, którymi kieruję się w życiu, sprawdzą się na każdej płaszczyźnie. Nie szukam nowych wrażeń. Mój dorobek zawodowy? Dyrektor szpitali i firm, samorządowiec, a także pracownik naukowy.